Tutaj są diaksowie, dawaj ich. Ja też chcę.
Co ty?
A zrób mi też fortunę, kurde, później na tym kilofie, bo z tym żelazem tak nagrywam.
Nie, i ja tylko będę miał. Gdzie idziesz?
Loki bloki! Pa!
Co?
No.
Co to jest?
O, ty więcej ich jest.
Gdzie?
A widziałeś, żeby się kiedyś trzy zrespiły naraz?
Ty? Nie. Trzy?
No, to dawaj te.
Jednego nie widziałem naraz.
A, <laughs> ja też nie.
Co, mam to kopać?
No, a, a kto? Ja moim żelaznym kilofem? Albo dobra, dawaj. Nie, boję się, ty to rób.
O!
Bo ja się zepsuję, no.
No, do, no dobra.
Bo ja cię będę bronił.
Trzeba być... Trzeba być twardym, a nie miętkim. Uwaga, kopię.
U- uwaga, kopiesz, uwaga, kop.
Patrz. E.
Ale żeś zrobił?
Aha. Dobra, dawaj kolejny.
Nie, ja bym zrobił lepiej. Znaczy nie, kop, kop.
To dawaj teraz ty.
Nie, ty kop.
No to... No ty, teraz ty.
Nie, bo ja chcę zobaczyć, jak się kopiesz.
A, no dobra. Y? Ożeż ty!
A, uciekam.
Pomóż, pomóż!
Nie, uciekam stąd.
Pomóż!
Nie.
Umrę, umrę!
Nie ma mnie. O, diaksy znalazłem.
Jeden leży, jeden leży! Jeden le... Co?
No. Ja je skopuję, bo to są moje.
Jeden, drugi leży, drugi leży. Pyk, pyk. Jeszcze pięćset level wbiłem.
Ja się boję.
Pomóż, ostatni, ostatni.
Nie, nie pomogę ci.
Dobra. Leży. Jeszcze jeden lucky block tam był. Chodź, zobaczymy.
Tak się da? Dobra, zobaczymy, co zrobi.
No, jak już, jak już tyle przesz- przeszedłem, to ostatni też otworzymy. Uwaga.
Skąd tu takie itemy? Ty tutaj normalnie leżały te.
Co?
To z te... A, bo z tych... To te gar... gardiany wyleciały z tego, z tego, yy, no, Lucky Blocka i normalnie zleciały bloki diamentu, stary, że sobie możesz postawić, w sensie ten, Diamond Ore.
Jak? A? Dobra, kopię.
No zaraz, zaraz otworzę ekwipunek i ci pokażę.
Kopać ostatni, czy nie?
Tak, kop, kop.
Dobra, kopię. I diaksowa motyka, ale zwykła. Ja.
Mhm. Dobra, no to co?
No.
Chcesz zobaczyć, co mi dropnęło? Otwieram E Q.